Siemanko moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w Mythar w kolejnym odcinku serii Kroniki Bohatera. Moi drodzy, zrobimy sobie dzisiaj questika z Mythar. Eee, questik z Mythar, który polega na walce z centaurami, czyli z czymś, co już tak naprawdę, e, w czym mamy jakiekolwiek, powiedzmy, doświadczenie. Um, więc będziemy sobie dzisiaj działać właśnie u centaurów. Teraz na setnym poziomie już nam powinno być troszeczkę łatwiej. Um, no i nie widzę, żeby ktoś się tutaj kręcił, a przy okazji wykorzystamy sobie naszego teleporta na centaury, więc same plusy. Um, dużo ich widzę do zabicia nie ma. Największym problemem będzie Zyfryt. E, Zyfryt, ponieważ w sumie nie wiem, czy my tam... On jest chyba elitą, jeśli się nie mylę. I... Kurde, bo ja kojarzę, że jakby Zyfryt był chyba ten... Jakby on był elitą i jakby on był N P C-tem, więc kurde, nie wiem, mam troszkę mindfucka. Najwyżej będę się potem orientował, sprawdzimy potem tego N P C-ta, czy to jest on i czy poprzez dialog z nim jesteśmy w stanie rozpocząć walkę, czy coś w tym stylu. Bo no nie jestem tutaj pewny na sto procent tego, co, o co tu chodzi. Tym bardziej, że dawno nie miałem okazji walczyć z centaurami, a tym bardziej robić tego questa, więc... Więc tutaj no będę musiał sobie odświeżyć nieco pamięć, ale tymczasem tutaj sobie na chillu bijemy paru tych centaurów, troszeczkę sobie dzięki temu podekspimy, a przy okazji oddając questa tak naprawdę dostaniemy sobie ładną ilość expa za, mm, za ubicie centaurów. Mm, no bo to już jednak poziom, gdzie te nagrody w postaci expa za questy to są naprawdę już takie zadowalające. <clears throat> Chociaż nie tak samo bardzo jak na wyższych levelach. E, tam potrafią dobić do kilkunastu milionów. I to już jest akurat najsik. E, no, ale jak widzicie, gładziutko nam tu idzie, bez wielkiego problemu, więc naprawdę przyjemnie się teraz robi to zadanie. I rzeczywiście żaden gracz się teraz nie kręci. Jeszcze mamy chwilę bezpiecznego e, czasu, jak w poprzednich odcinkach, bo to też nagrywam wam w czwartek do przodu, żeby mieć możliwość tutaj jakkolwiek e, wrzucać wam te odcinki, co nie, bo tak jak wam wspominałem, no ciężko mi będzie, jak zjadę do domu, ciężko mi będzie tam cokolwiek znaleźć czas, żeby nagrać i tak dalej. To sobie pomontuję tutaj na spokojnie i będzie wam się wrzucało rzeczywiście z dnia na dzień o godzinie piętnastej jak zwykle, więc godzinka się nie zmienia. Jeśli bym nie dał wam w któryś dzień rady nagrać, to ja wam napiszę na społeczności. Więc w razie czego wypatrujcie ewentualnie informacji ode mnie W razie jakiejś reorganizacji, jeśli chodzi o wchodzenie odcinków, ale jak nic nie będę wrzucał, to znaczy, że powinny być czasowo. Powinny być e, według planu codziennie o piętnastej. Czy tak wyjdzie? Zobaczymy, przekonamy się sami. E, dobra, jakoś nam tu idzie. Wejdźmy sobie na błędny szlak. E, mamy też w sumie teleporta nawet na błędny szlak. Tego jest tak dużo tych wszystkich teleportów, że to jest po prostu wow. Um, tu jest... A, to jest Asterion, czyli Zyfryd był... Dobra, pamiętam, Zyfryd był w tej zamkniętej części tutaj e, błędnego szlaku. E, tylko nie wiem, czy teraz tutaj jest w ogóle dostępny, bo nie widzę jego. A przydałby się, przydałby się, bo... Ym, czyli będę musiał sprawdzić, czy, będzie, czy był przenoszony gdzieś ewentualnie. Bo tutaj rzeczywiście pamiętam, że on był w tej zamkniętej części, trzeba zawsze było jakieś tam okrężne drogi podejmować, żeby się do niego dostać. Kurde, przez przypadek zaatakowałem ropuchę. Um, I trzeba będzie się w tym zorientować niestety, bo nie widzę go na minimapce. Czyli mogli go przenieść, please, żeby, żeby on mi się zaraz gdzieś tu zrespił. Jestem w stanie podjąć walkę z nim wcześniej niż on się ten... Niż tu planowo się to wszystko... E... Niż jakbym miał go na końcu robić, bo mm, pierwotnie myślałem, żeby go na końcu zrobić. O, jesteśmy na tej samej mapce, tylko właśnie w tej zamkniętej części, dzięki temu teleportowi. No i tutaj żaden z nich mi nie wygląda na Zyfryda, wiecie? <laughs> Takie, takie mam odczucie. Um, kurde, nie sprawdziłem, o której zacząłem nagrywać. Ja! I znowu wyjdzie wam odcinek, kurde, nie wiem, znaczy znowu, po prostu wyjdzie wam odcinek, nie wiem, pięciominutowy. No ale dobra, takie też są spoko. I przynajmniej oglądalność wiem, że będzie pełniejsza, bo <laughs> ja wam już kiedyś mówiłem, że długie odcinki są dla mnie o tyle nieopłacalne, że się potem okazuje, że ogląda, ogląda się to przez kilka minut zamiast kilkanaście czy kilkadziesiąt, więc <laughs> przynajmniej tyle. Ale myślę, że zanim ja wyczaję tego Zyfryda, to troszkę minie, więc przynajmniej tyle. Um, kurczę no. Gdzie on może być? Tu są groty szału, tu są miśki. Selwa Oskóra. Może być w Oskurze. Może być tam, więc będziemy się docelowo tam przemieszczać w tamtym kierunku. I zobaczymy, gdzie dotrzemy. Do Selwy nie wejdziemy niestety tędy, trzeba będzie górą pójść przez iglaste ścieżki. Więc wiecie co, ja nie będę pierdzielił tutaj z grzebaniem całej tej mapki, tylko po prostu pójdę już tam. Bo jeśli jest szansa go gdzieś napotkać, jak się zrespi, to wolę go napotkać szybciej niż jakiś inny gracz, a potem yy, i nie zastanawiać się potem właśnie, gdzie on się respi.
E, więc docelowo tak, gonimy y, Zyfryda. No, schowaj się. No, te strzałki już tutaj na tym poziomie już w miarę tak przyzwoicie kosztują, jak się wypełni cały kołczan. Więc to jest naprawdę spoczko. To mnie się podoba. Um, no tutaj mam nadzieję, że gdzieś znajdę tego Zyfryda, no. Bo kurde, rzeczywiście teraz się kapnąłem, że on był tam jako elitka, ale w sumie to mi się nie przewinął w ogóle teraz, jak y, chodzę po tych centaurach, to ani razu mi się nie przewinął. I to jest takie no podejrzane, no. Pewnie, pewnie ktoś go tam regularnie ubija. A nie ma z niego, z tego co wiem, jakichś szczególnie świetnych unikatów, czy... Znaczy, powyżej unikatów to pewnie w ogóle ciężko cokolwiek z niego zdobyć. Czy tutaj? Tutaj jest pusta mapka, więc tutaj ewidentnie ktoś się kręci. Musimy lecieć na selwę, lecieć i spróbować go upolować. Łuczników czy wojowników to my tam na luzie sobie wyłapiemy. Ale tutaj będzie największy problem z nim według mnie, bo jestem niemal pewny, że ktoś na niego poluje w tym momencie. A to, to jest nam potrzebne do questika. Ogromna dziupla. No nie sądzę, żeby on siedział w ogromnej y, dziupli. Pójdźmy w stronę pustelnika. Tu mamy przełaz hydr. To wiem, gdzie to jest. Smocze góry, wiem co i jak. Mm. No, możemy sprawdzić ogromną dziuplę, ale nie sądzę, żeby to było tam. Bo obstawiam, że tutaj Zyfryd no nie ma. Ech. Ciekawi mnie, czy to dalej jest tam, gdzie było i niepotrzebnie aż tak tutaj się zapuściłem. Czy to rzeczywiście będzie w jakimś normalniejszym miejscu. W sensie normalniejszym, czy to będzie gdzieś tutaj, co nie? Czy, czy, czy rzeczywiście mm, słusznie się tu zapuszczam? Bo kurde, nie wiem, no. Who knows? A niestety, znaczy ja to sprawdzę, jak będzie trzeba zaraz w necie, ale niestety nie spodziewam się tutaj jednoznacznej, dobrej odpowiedzi, bo dużo w grze się zmienia, a żadne fora tak naprawdę nie są jakoś regularnie aktualizowane, więc mm, wiele przestarzałych informacji można zdobyć w necie, posiłkując się internetem, więc nie spodziewam się znaleźć nie wiadomo jak rzetelnych info. No tutaj się nie dostaniemy do zawiłego, no. Więc no cóż, tutaj mamy tylko ten respy. Ogromna dziupla. W ogóle węży mordy można przerobić z tego co wiem na teleporty. Chyba jak jest dziesięć węży mordów, to można na teleporty, jeśli się nie mylę, przerobić. Zbierzmy, zobaczymy, przekonamy się. E, tymczasem no tutaj ta dziupla to pewnie nie jest coś, co jest takie dostępne typowo, że ja tam się dostanę. Mm, a nie, to jest dostępne tutaj.
No, wiewiórki jakieś, nie wiadomo co. Więc no cóż, no, nie ma lekko. Ale zgarniamy węży mord. Tutaj są jeżyny, to mnie nie interere. Lepis. Tu jest węży mord. Zbierzmy dziesięć, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. E, tu są zwykłe. O, już w ogóle tylko, tylko Zephyr nam został, tak patrzę. No tutaj go nie ma. Ewidentnie go tu nie ma. Więc e, cofamy się. Cofamy się i zobaczymy, czy coś tutaj upolujemy. Tutaj mamy czosnek niedźwiedzi. Tu jest węży mord. Lećmy po węży mord. Tu też, dobra. O, jest i tutaj. Zbierzmy te dziesięć. Nie pamiętam właśnie, ale wydaje mi się, że właśnie teleport się tutaj robiło. Nie zależy mi jakoś szczególnie na tym teleporcie, ale wiecie co, tak po prostu chcę sprawdzić, co, tu, co, co, co się z tego robiło, więc nie zaszkodzi, a najwyżej się to kiedyś jakoś wykorzysta. Jeszcze mamy dopiero setny level, więc jeszcze masę rzeczy możemy zrobić um, w Dolinie Centaurów tak naprawdę, więc na luzie. Aha, aha. Jest węży mord, tuż obok miejsca odrodzenia potencjalnego kochanki nocy. Zyfryd, Zyfryd, Zyfryd. Ale najlepsze, że tutaj żaden gracz się w tym momencie nie kręci. Czyli yy, ktoś już się stąd wydostał. I nam dosłownie tylko Zyfryd został do ubicia. A, to jest najgorsze, co nie, że ktoś stwierdził, że sobie będzie polował na niego, kiedy ja muszę zrobić questa i... I nawet jeśli spotkam tego gracza, to to nie będzie tak, że on mi pozwoli go ubić do questa. Niestety, nie spodziewam się takiej kulturki. No tutaj nic się elitarnego nie pojawiło. Poza wężymordem. To jest zwiadowca. Um, mm, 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 mm. No ja bym poszedł znowu tam na ten błędny szlak, w ten punkcik. Tam największa jest szansa, że cokolwiek się pojawi. My jesteśmy tutaj, tu są jeżyny, tu jest wężymord. A tu gdzieś jeszcze nie? Nie. Tu jest, dobra. Do tego podejdziemy, tego zgarniemy, to będzie dziesiąty. Tak, jest tutaj. I lecimy sprawdzać ostępy galopu. Nie, zawiły bór. Chyba, chyba przez zawiły bór się tam dostanę, w tamten punkcik. Albo nie, wiecie co? Do upatam. Lecimy lazurytem. I czy coś tutaj jest? Zyfryd. Nic. Kompletnie nic.
No, mam wrażenie, że będzie ciężko tutaj się odnaleźć z tym. Zyfryd. Niciula. Mamy grotę szału co najwyżej. Sprawdzę sobie szybko w Google'ach. Moi drodzy, według internetu to będzie Dolina Centaurów. Sprawdzam właśnie, czy mam jakieś teleporty na to. Mm-hmm, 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 mm-hmm. Ciężko. A, a miałem gdzieś jakiś ten... No ale dobra. Polujemy na Dolinę Centaurów. Tylko kurde, teraz gdzie była Dolina Centaurów, co nie? Wejdźmy na błędny szlak. Zobaczmy sobie. Mm. Ostępy galopu. Dobra, lecimy na ostępy galopu. Tędy. I... Iglaste ścieżki. I kurde, gdzieś mi uciekła cała mapa. <laughs> Gdzie jest Dolina Centaurów, moi drodzy? W ogóle kliknąłem coś innego. O, tu jest. Czyli przez iglaste ścieżki trzeba się przebić. Dobra. Więc lecimy, szukamy Doliny Centaurów. Musimy się tam dostać, musimy go ubić, kurde no. Głupio tak zacząć questa i go nie skończyć, dlatego że ktoś mi go wybił. Więc e, no polujemy. Mam nadzieję, że będzie możliwość zrobienia tego. Bo po prostu... Ech, szkoda nerwów trochę. <laughs> E, dobra, tam jest Dolina Centaurów, rzeczywiście, dobra. Mm, tutaj po drodze no, powalczymy troszkę mimo wszystko, chcemy czy nie. Ale spoko, zawsze to jakiś expik wejdzie jeszcze. I zawsze to krok bliżej, krok bliżej sto pierwszego już levela, wow. W ogóle nie pamiętam już ile ja nagrywam tę serię dla was, ee, bo wcześniej to było wiadomo yy, od zera do bohatera, teraz są to kroniki bohatera. Myślę, że to może nawet rok trwać. I to jest taki, wiecie, gram na tej postaci tylko dla odcinków. Odcinki nie wchodziły codziennie z tego. Plus e, mamy swoje takie powolne tempo chilloutowe. I dlatego tak wolno idzie, a tak to no, bylibyśmy w stanie zrobić ten level bardzo szybko. Jest Zyfryd, jest, o mother. I nie widzę żadnego gracza na razie w pobliżu. Please, żeby tam się nie, nie pojawił gracz. Bo on może mieć tam w tym momencie się tam lognąć i po prostu się pojawić za chwilę. Ale Zyfryd przypakował, kurde, całe lata go nie widziałem. Zresztą w ogóle centaury zmieniły wygląd. Ja pamiętam jeszcze stary wygląd centaurów, znaczy pamiętam. Pamiętam, że był inny. <laughs> Co nie? I, i to jest już takie wow w tym momencie. Zyfryd jest, proszę, jest nie z ten, niezgrupowany, ale nie przeciśniemy się, musimy ubić tych. No dobra, na szczęście mamy srebrzysty blask, więc damy radę.
E, no damy radę gładko w ogóle. Tutaj bez, bez leczenia się damy radę, no. E, he, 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 he. Dobra. Podejmujemy walkę z tym oto gościem. Mam nadzieję, że nie będzie to trudny przeciwnik. A nawet jak będzie, to tam ciulmo tam. E no, łatwo pójdzie. Nice. Gładziutko. Porobiony. Gościu porobiony, wracamy do Mythar. Mordeczki, wracamy. Wow. Poszło łatwiej niż myślałem, szczerze, bo miałem wrażenie, że to może być tak, że y, rzeczywiście nie dam rady tego za szybko dokończyć. A tu już. I uwaga, zostało nam do levela jeden osiem. I... Co? Co? Wiecie co? Jestem zawiedziony wciul nagrodą. Jakieś marne osiemset ka. I to. Jakby to było bardziej, wiecie, bardziej dostosowane do paladyna, to bym był trochę bardziej zadowolony z tego. Bo obronę ma lepszą. Uff, obronę ma lepszą, ale siła spada. Zerknijmy, jak to się prezentuje. A tak nieznacznie spada. Mhm. Okej. Okej, dobra, weźmiemy tę antyjadową tymczasowo, ale będziemy szukać czegoś lepszego, tak szczerze, bo no jestem lekko zażenowany, ale no cóż. Dobra, tak czy siak. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, bo dalej nie wszyscy subskrybują, którzy mnie oglądają, więc warto, warto, warto. Jeśli wam się podoba i wracacie tutaj, wróciliście przynajmniej raz, to znaczy, że warto zasubskrybować, więc zróbcie to. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!